Święto seniora, które we Wrocławiu trwa cały miesiąc, a ten weekend jest wyjątkowy. Dzisiaj na scenie dałam naszym seniorom klucz do Wrocławia, żeby w ten weekend naprawdę robili to, co im się tylko podoba. Zapraszamy Was, jesteście cudowni, jesteście piękni, jesteście kreatywni, potraficie się bawić, kochacie nasze wrocławskie potańcówki, a teraz Wrocław należy do Was.
Jest dużo radości, jest wielkie uznanie dla organizatorów, dla władz miasta za takie właśnie imprezy poświęcone dla seniorów.
Bawimy się świetnie, śpiewamy. No, my kochamy życie, bo życie jest piękne, życie jest śliczne, życie nastraja optymistycznie, życie to bajka, więc cóż tu kryć, warto, a warto jest żyć.
Parada to jest parada, to jest gest, to jest szyk, to jest satysfakcja, honor być w paradzie. Raz do roku i tu się nie bawić, to byłaby chyba największa hańba moim zdaniem. Trzeba się bawić, trzeba się cieszyć, być radosnym.
To jest spacer hrabin i baronowych. Myśmy w tamtym tygodniu tutaj występowali i tak dalsza współpraca nam wyszła jakby spontanicznie. Doskonale się bawimy.